Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. <clears throat> Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus wypowiada się w sprawie pokolenia, z którym się spotyka. Mówi, że podobne jest do dzieci, które przesiadują na rynku, głośno przemawiają swym rówieśnikom: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. I dalej mówi, przyszedł Jan Chrzciciel, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Czynił cuda Jan Chrzciciel za pośrednictwem Jana Chrzciciela. Kiedy chrzcił, mówił o nawróceniu i, i był ubogi. A to nie pasowało uczonym i faryzeuszom. Mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je, pije. Oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Bo właśnie Chrystus przyszedł do wszystkich ludzi, żeby ich zbawić. Nie tylko do tych, którzy e, przyjęli Jego słowo, ale do tych grzeszników, do celników. Jego słowa były ostre, tak jak Jana Chrzciciela mówił o nawróceniu.
I właśnie widzimy, ani Jan Chrzciciel nie odpowiadał tym, do których przyszedł Chrystus, ani, ani Chrystus. Bo mówili o Janie Chrzcicielu, zły duch go opętał, bo pokutował, pościł, chrzcił nad Jordanem. Mówi, żeby się nawracali. Nie docierało to do nich. I on mówił też, Jan Chrzciciel, o przyjściu Chrystusa. O tym, któremu nie jest godzien rozwiązać rzemyka u jego sandałów. I mówi, ja chrzczę wodą, on będzie chrzcił Duchem Świętym. I zobaczmy, jak ludziom nie pasuje. I teraz też tak jest. O Janie Chrzcicielu mówią, zły duch go opętał, a o Synu Człowieczym, który je i pije, który spotykał się z ludźmi, żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Tak, bo chociażby mamy przykład tego celnika, jak wszedł na sykomorę, zobaczył Chrystusa. Chrystus mówi, zejdź z niej, chcę być dzisiaj na twojej uczcie, a faryzeusze byli niezadowoleni. Jada z celnikami, ale zobaczmy, on nawrócił się, mówi, Panie, połowę mojego majątku dam biednym, a jeżeli kogoś skrzywdziłem, poczwórnie zwracam. A więc zobaczmy, poznał Chrystusa, zmienił swoje życie. A więc Chrystus przychodzi nie tylko do tych, którzy słuchają Jego słowa, wypełniają je, ale przede wszystkim do grzeszników i do celników. Chce, aby wszyscy zostali zbawieni. I wiemy, że On, Jezus Chrystus, posługuje się nami, ludźmi ochrzczonymi. Mamy obowiązek docierać do ludzi, którzy są dalecy od Boga. Jeżeli nasza wiara będzie głęboka, tak jak Chrystus mówi, chociażby była taka jak ziarko gorczycy, powiecie tej morwie, wyrwij się, przesadź się w morze, tak się stanie. A wiara będzie głęboka, jeżeli będzie ubogacana modlitwą, wspierana modlitwą, czyli rozważaniem Słowa Bożego, odmawianiem różańca, a największa forma modlitwy to jest uczestniczenie we mszy świętej i przyjęcie Komunii Świętej. Kochani, chciejmy dobrze przeżyć Adwent, czyli czas oczekiwania na pamiątkę Bożego Narodzenia.
Jeżeli będziemy blisko Boga, jeżeli będziemy się dzielić dobrami i duchowymi, i materialnymi z innymi ludźmi, na pewno zasłużymy na zbawienie i pomożemy innym ludziom zbawić się, bo mamy się zbawić z innymi. Do tego zobowiązuje nas Chrzest Święty. Dziękujmy Chrystusowi, że przyszedł do wszystkich ludzi. Nie tylko narodził się do jednych, do tych, którzy przyzwoicie żyją, ale również do grzeszników i celników. Kochani, wchodźmy codziennie na portal prawy kropka p l. Mamy codzienne artykuły, felietony, wywiady telewizyjne i rano o siódmej jest odczytywana Ewangelia z komentarzem. Chciejmy odsłuchiwać ją i chciejmy żyć tą Ewangelią. Chciejmy e, cieszyć się z tego, że Jezus przyszedł na ziemię i pragnie nas zbawić e, i zbawić innych ludzi, również grzeszników. Chciejmy innym pomagać w tym, żeby uwierzyć w Jezusa Chrystusa, żywego Boga. Życzę Wam miłego, pogodnego dnia, dnia pełnego Boga.